Witam wszystkich serdecznie w czwartek, Thanksgiving. O, pracujemy. Właśnie jadę się zatankować. Pół baku wczoraj spaliłem. Ogólnie to wczoraj zarobiłem przez pięć godzin sto pięćdziesiąt dolarów. O, i spaliłem paliwa na dwadzieścia pięć w sumie, bo miałem pusto praktycznie, zalałem się za pięćdziesiąt i pół baku spaliłem. A jadę się dotankować, bo wyspałem się, spałem cztery godziny teraz wieczorem do dziewiątej, jest północ. O, i to jest ostatni film z tej kamery. Także jeśli was denerwuje, to przepraszam, ale to już ostatni raz. Rano, pomiędzy siódmą a jedenastą ma przyjść moja kamera, a taka z normalnym już obrazem, także będzie, będzie normalnie w nocy nagrywała, z Night Vision. Także mam nadzieję, i będzie przód i tył, także postaram się jakieś fajniejsze te filmy robić, trochę pokazywać przodu, trochę z tyłu. Zależy, gdzie będzie bardziej interesująco. A w tej chwili idę się tankować i ruszamy, pojeździmy pewnie do rana, nie wiem, nie wiem jak pójdzie. I już mamy pierwszego klienta, Kyle, mam cztery minuty ze stacji, tylko włączyłem aplikację, od razu znalazło dwie mile, cztery minuty i gdzieś do Lockport. Także jedziemy w okolicy. Do Chicago nie jadę już na pewno. To nie, to się mija z celem. Nie będę tam tych opalonych woził. Wolę tutaj jeździć. Wczoraj miałem ile? Nawet nie wiem ile przewozów zrobiłem. dwanaście? Był jeden. Jeden koleś opalony, a tak poza tym tak walił trawą, bo ja wam tego nie mówiłem, ale koleś tak śmierdział trawą, ja pierniczę. Także dobra, odbieram tu gościa i jedziemy. No i do, prawie dojechałem po kolesia i skancelował, ale dostałem trzy siedemdziesiąt osiem za dwie minuty jazdy. Mogę tak całą noc. No, już prawie po niego byłem, kurde. No nic, czekamy na następny jakiś ruch. Znowu się dałem naciągnąć na dłuższą przejażdżkę. Ale nic mi nie znajdowało. I kurde, jeszcze mam trzy minuty po N. Dziwnie imię, bo A N H. Pewnie będzie, wiecie, ta z tych ciemniejszych, ale wziąłem, bo mówię, nic mi nie znajdywało, a coś tak będę jeździł w kółko. Chciałem w ogóle jechać, bo jest Black Friday, o piątej rano otwierają sklepy, jest po północy, chciałem wam nagrać e, ten, kolejki pod sklepami, czy są w ogóle, zobaczyć. A, no i nie wiem, może się uda, ale na razie jeżdżę Uberem, nie?
Hey, how you doing?
How are you?
Where are we going? <laughs>
Excuse me.
All right.
Can I change?
I don't have any change.
No?
No, no. You can do it in the app. Just add it in the app.
Oh, okay. Thank you so much.
Thank you. Have a good night.
Thank you.
<coughs> Także zawieziony. Koleś chciał mi dać napiwek, ale nie mam wydać. Nie mam pieniędzy. Widać, że po angielsku nie bardzo mówi, ale sympatyczny. Chińczyk, nie? <laughs> Chińczyka jeszcze nie wiozłem, także coś nowego. O. I teraz jadę po Jima. Jadę po Jima. Po Jima mam trzynaście minut. No i jestem. Jestem po Jima. O, idzie. Dobra. Właściwie to idą dwie osoby. Hello, how you doing?
Hey, fine. How are you?
All right.
Happy Thanksgiving.
Oh, to you too. <laughs> Chicago.
I might be in trouble with his mom.
Huh?
So, <laughs> I think I might be in trouble with your mom.
Why? <laughs> why? Why would you be mad?
Why?
Because she's a woman, man. <laughs>
Lucas, I've been married for twenty-five. Yeah, I got you five stars and a little bit extra.
Have a good night, man.
Thank you.
<laughs> All right, thank you.
Have a good, have a good Thanksgiving.
You too. Okej, jestem znowu na jakimś osiedlu milionerów i biorę Majka. Ale mili-, tu chyba miliarderzy mieszkają. Naprawdę, poczekajcie trochę, ja wam zacznę to wszystko nagrywać. Jutro kamera przyjdzie, zobaczycie, kurde, co, po jakich tutaj okolicach się jeździ.
You were right up the street.
What's up, man?
Is it just you or anyone else?
No, right here.
Oh.
Hey.
Two of us.
All right, hello, how you doing?
Stop. One stop. Just back to the area.
All right, thank you guys.
Thank you, sir.
Have a good night.
Safe night.
Yeah, you as well.
Safe night, man.
All right.
Wallet.
Wallet, everything. All right, I'm good. Thank you.
Thank you.
Hi.
Hello, how you doing? Yep.
Okay, we're just going to Denny's. I think it's down the street.
Yeah, it's pretty close. <laughs>
No, ja sam njima rekla, like, nemoj mene zajebavati, ja ću vama literally pa prav problema.
Ja ne sam ja došla.
Moja mama kaže, nemoj se svađati. And I'm like, mama, nije fino. Ja bi se posvađala. Ali ja imam dobre riječi. Ja sam joj rekla, jel tvoj tata gazdar? I ona jedna kaže, pa možda jesam, like, da jeste ne bi imao ovaj sos, nemojte mene zajebavat. I ona kaže, ok, dobro. No, ja uvijek sam... I da ja imam sto miliona dolara, da sam kupila taj sto, i da su cure došli, ja bi još rekla, hajte vi za railing. Koji je to veliki fucking problem? I da moj tata fucking Tito, je to veliki problem da ti tu stojiš? You?
All right, thank you.
Amo yes.
Have a good night. Nie trzaskaj drzwiami, kurwo. Kto mi powie, jaki to był język? Panowie policjanci się kurwa grz... gżdżą na parkingu. A ja robię przerwę. You're Alexander? All right. Okay, thank you. Have a good night. No i nie uwierzycie, ale trzeci raz jadę. Wracam się, tu miałem siedem minut gościa zawieźć. Znowu się wracam <laughs> do, do tego samego miejsca. Zabrałem te dwie dziewczyny, tego gościa i teraz znowu kogoś. Stefana. Powiedzcie mi, w jakim języku te dziewczyny mówiły, bo to oni wszyscy są z jednego wora, nie? Nie wiem, co to za język, taki twardy. To nie, nie wiem, nie wiem. Ja mówię, jakiś e, serbski, coś w tym stylu. Mówię, jedyne co zrozumiałem, to że i tata miał wielki problem. <laughs> Bo to brzmiało po polsku, nic więcej.
Michael?
Yes, sir.
Oh, finally.
Hey, how
I <laughs> she came this door.
Oh man, it's cold.
Oh yeah, it's so freaking cold, man.
Woo. How is it going? Is it busy night?
Dude, I'm a third time over here.
Oh, third
<laughs>
Oh, really?
time?
I just go back and forth, man.
Yeah, it's been a co- it's a concert, so it's been so many people going home.
Yeah, it's just con- concert. Yeah.
Okay.
Yeah, yeah, yeah.
What country are you guys from?
Serbia.
Serbia.
Serbia, okay.
You?
I'm Polish.
Oh, Polish.
Polish, okay, okay.
Yeah.
Because I had two girls going to Denny's, and the only thing I could understand it was uh, Tata Wielki Problem. I was like, that that's that's
That's the big problem, right?
<laughs>
that's
<laughs>
No.
Polish.
Yeah.
<laughs> it's, it's uh, yeah.
Probably Dad called him and then he said it was too late.
Big problem, yeah.
Yeah, yeah, big problem.
<laughs> I mean, it's it's the same in Polish, same words. It means the same thing.
Same word. Yeah, it's kind of similar. Yeah, it's similar language.
Yeah, yeah, and but I I, I couldn't uh, understand what language because it's kind of hard language. It's not like Slovakian or Czech or Ukrainian.
Oh yeah, it's kind of
Oh yeah, yeah.
They're like soft languages. So uh, yeah,
yeah, yeah, it's kind of strong. Yes, strong
Yeah,
yeah.
R and
Eastern Eastern European, like uh, Croatian, Serbian, Bosnian, it's, it's all the same language.
Okay.
similar to Russian, but it's different.
Yeah, yeah.
Yeah,
Uh-huh.
Yeah, we cannot understand Russians, but uh, it's it's kind of it's similar.
it's kind of strong as well.
Yeah. Thanks so much.
All right, guys. Have a good night.
Hey, thank you, bro. Good luck.
I appreciate you, man.
Good luck with trucking, man.
Good luck with trucking.
All right, you too.
We gotta survive this, man.
We got yeah. You never know.
<laughs>
Yeah.
<laughs>
Have a good night.
Hopefully it will get better.
Keep your C D L, man. Thank
<laughs>
Guide you from the time of your accident until your case is resolved and fight to get you the most money fast. And if you're big insurance, this is what we Malman Law. That's eight eight eight
No, także tak to wygląda. Pół do trzeciej. A jeszcze jadę w stronę domu, mam G P S-a na dom, ale jak będę bliżej domu, to sobie włączę, jeszcze coś porobimy, bo fajnie. Powiem wam, jak się nie jeździ do Chicago, to naprawdę zacząłem lubić tę pracę dla Ubera. Znowu dwóch kierowców, Serbia, widzicie, to serbski język był. No i mam cztery minuty jeszcze po Antoniego. Jestem już w moich stronach, także koniec serbskiego koncertu. <coughs> Wystarczy. O, i nie wiem co dalej. Nie wiem, może do domu, bo już trzecia. Tutaj gościa zawiozę, nie wiem ile mam z nim podróży. O, i tak myślę, że może to już będzie na tyle. Też trzeba jechać do domu, spróbować usnąć, żeby wstać w miarę o ludzkiej godzinie. Dziewiąta, dziesiąta. O. No jutro wieczór, piątek. Jutro piątek, później sobota i niedziela też pojeździmy. Czemu nie? Powiem wam, że ja tak chyba już mówiłem. Jak nie jeżdżę do Chicago, to bardzo przyjemnie mi się, aż mi się ta praca spodobała po prostu. Wożenie dupy ludziom. Mm. Dobra, dojeżdżam. Widzimy się już z klientem. Hello, how you doing, sir?
Uh, good and you?
All right.
Going shopping?
No, I'm going back to my house.
<laughs> Okay.
My, uh, I got in a car accident the other day.
Oh.
And so, yeah, my whole front end's destroyed.
Was it bad or?
Someone pulled out in front of me in the Sam's Club parking lot over near Harlem Avenue.
Okay. Thank you. Have a good night.
I appreciate it.
Okej, moi kochani, kończymy. Kończymy, to jest ostatni film z tej kamery. Będą lepsze filmy, także zapraszam do subskrybowania. I zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Myślałem, że kurde nic z tego, a jednak zaczyna mi się podobać. O, tylko mówię, trzeba z głową wszystko robić, nie? Nie jeździć tam, gdzie się nie chce, nie wozić ludzi, których się nie chce. No ale ogólnie jest okej. Jest okej. O, tu mi się praca podoba na przedmieściach. Jeszcze pojedziemy na północ, czy gdzieś w ogóle możemy, wiecie, jeśli ten kanał się rozwinie, ja mogę jechać na przykład samochodem do innego stanu, do jakiegoś miasta, zobaczyć, jak tam się jeździ. <coughs> Ale najpierw Chicago. Najpierw Chicago. Dzisiaj zarobiłem dziewięćdziesiąt jeden dolarów. O, dziewięćdziesiąt dwa dolary bez piętnastu centów za trzy godziny. Tak sobie. Ale nie zapominajmy też, że jest czwartek noc i nie brałem jakichś tam tych długich przejazdów. Także jak się chce kręcić tutaj, no to tak to wygląda. O, także to wszystko, co miałem wam do powiedzenia. Dziękuję bardzo i do następnego odcinka. Hej!